Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dzisiaj nie będzie kolejnej recenzji, a tym razem będzie kolejny materiał z serii Pod lupą, a konkretnie powiemy sobie o serii Battlefield, która pojawiła się już kilkanaście lat temu, dosłownie zrewolucjonizowała cały gatunek strzelania multiplayer, a później praktycznie upadła i zniknęła z sieci. Dlaczego gra, która przez lata była taką najlepszą strzelanką online z milionami osób na serwerach i na której premierę czekały setki tysięcy graczy z wypiekami na twarzy, zawinęła się dosłownie w kilka lat? Dzisiaj jest już tylko takim cieniem swojej dawnej świetności. Tego dowiecie się w dalszej części materiału. Zapraszam serdecznie. W internecie często można przeczytać, że jakaś tam gra zrewolucjonizowała dany gatunek i chociaż moim zdaniem tego określenia używa się w stosunku do gier po prostu znacznie za często, no bo niektóre z nich na takie pochwały po prostu nie zasługują, to w przypadku Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, czyli pierwszej gry z serii Battlefield, określenie to absolutnie nie jest na wyrost. Przenieśmy się na chwilę do dwa tysiące drugiego roku, kiedy premierę miał właśnie Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Załóżmy, że chcemy sobie pograć w jakąś strzelankę multiplayer. No wtedy rynek wyglądał akurat całkowicie inaczej niż dzisiaj, bo do wyboru mieliśmy praktycznie pierwszego Counter-Strike'a, który wtedy już był całkiem popularny, równie popularnego Unreal Tournament albo nieco mniej znany pierwsze Team Fortress. Niby wybór jakiś był, ale w sumie tak to, co te wszystkie gry łączyło, to po prostu dość mało realistyczny gameplay, niezbyt wielkie mapy, a o jakichś dużych potyczkach i pojazdach to w ogóle nie mogliśmy w przypadku tych gier wspominać. Wtedy właśnie we wrześniu dwa tysiące drugiego roku na półki sklepowe wjeżdża sobie Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, oferując na P C zabawę na gigantycznych wtedy mapach i to aż sześćdziesięciu czterech graczom jednocześnie, co wtedy wydaje się wartością wprost szokującą i jak dzisiaj wiemy, stanie się takim standardem, z którego będą korzystać strzelanki w przyszłości. Jednak Battlefield nie zdobył oczywiście uznania jedynie dzięki wielkości map i ilości graczy. Tytuł w tym w przeciwieństwie do większości wtedy popularnych gier F P S na rynku stawiał przede wszystkim na realizm, a jego nieodłączną i bardzo ważną częścią było masowe użycie pojazdów i samolotów, co w tamtych czasach było zupełną nowością. Wyobraźcie sobie, jaki szok to był dla takiego typowego gracza Counter-Strike'a, który po prostu sobie ówcześnie wchodził na serwer i bawił się tam maksymalnie z dwudziestoma osobami, biegając po mapie i strzelając się z innymi ludzikami. Tutaj jak wszedł w tego Battlefielda, to po wejściu do gry odkrywał po prostu mapę wielkości co najmniej kilkanaście razy większą niż w tym C S-ie, a w bazie czekały na niego gotowe do prowadzenia Tygrysy, T trzy cztery, czy tam załadowane pod kurek arsenałem śmiercionośne bombowce gotowe do użycia i to wszystko było w jednej grze, gdzie można grać żołnierzem, można jeździć czołgiem, można latać samolotem, to wszystko w ogromnych bitwach z sześćdziesięcioma czterema osobami naraz. Jakby tego było mało, to w tej grze było też takich ogromnych map, co najmniej kilkanaście, A do tego mnóstwo różnych broni, różnych klas postaci, jak na przykład medyk czy snajper. Każdą z tych postaci grało się kompletnie inaczej. Dzięki takim właśnie innowacjom i wprost znakomitej grywalności Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa szybko staje się jedną z najbardziej popularnych gier online i zapisuje się w historii jako prawdziwy sztos, który nawet dzisiaj zagrywają się weterani, a sama seria na bardzo wiele lat będzie na pierwszych stronach ówczesnych portali growych. Po ogromnym sukcesie tej gry powstają kolejne jej części stanowiące taką ewolucję mechanik, czyli właśnie Battlefield Vietnam oraz Battlefield dwa. Jest jednak wciąż jedna rzecz, której te gry w ogóle nie oferują, a to jest kampania fabularna dla jednego gracza. I tak, drodzy widzowie, większość ludzi o tym w ogóle nie pamięta albo nawet nie wie. Pierwsze gry z serii Battlefield nie miały w ogóle żadnej kampanii. Jedyną opcją zabawy samotnie była po prostu taka gra ze sterowanymi przez komputer botami na tych samych mapach przeznaczonych do rozgrywki z innymi graczami. I tej kampanii w tej serii po prostu brakowało i ta kampania częściowo pojawia się w pobocznej odsłonie serii w postaci Battlefield dwa Modern Combat, w którym właśnie pierwszy raz mamy do czynienia z jakąś tam linią fabularną i wykonywaniem misji i który też jako pierwsza część cyklu trafia na ówczesne konsole, czyli wtedy jest to PlayStation dwa oraz Xbox. Natomiast kampania w tej grze jest naprawdę krótka i sprawia wrażenie takiej trochę na siłę próby dostosowania map multiplayerowych do rozgrywki singlowej i w ogóle wygląda to po prostu bardzo, bardzo średnio. Taka prawdziwa kampania z wątkami fabularnymi, z takimi postaciami, z przerywnikami filmowymi pojawia się dopiero w następnej części gry, czyli to jest Battlefield Bad Company oraz Battlefield Bad Company dwa, gdzie do polskiej wersji gry zatrudniono nawet znane postaci, jak chociażby Cezarego Pazurę, który użycza głosu jednemu właśnie z członków oddziału. Od teraz, od tych właśnie części Battlefield staje się taką grą oferującą nie tylko genialne doświadczenia multiplayerowe, ale także całkiem niezłą kampanię singlową, która to od teraz właśnie będzie konsekwentnie pojawiać się w kolejnych odsłonach serii. A jak się w tego Battlefielda Bad Company dwa grało? Wciąż po prostu bajecznie. Rdzeń gry nie zmienił się praktycznie od pierwszej części, nadal prowadzimy zmagania na takich dużych mapach z użyciem różnych klas piechoty oraz pojazdów. Nowością natomiast w tej części był taki widowiskowy, a przede wszystkim bardzo rozbudowany system zniszczeń budynków na mapie. I choć oczywiście był to w pewnym sensie taki system sztuczny, no bo te ściany i całe budynki można było niszczyć praktycznie jedynie w określony przez deweloperów sposób, to i tak ten element dawał nowe, kolosalne możliwości taktyczne, które praktycznie całkowicie urozmaiciły rozgrywkę. Widząc chowającego się za ścianą przeciwnika czy taką dużą fortecę wroga, nie musieliśmy już bowiem kombinować, jak ich wybić. Wystarczyło po prostu skorzystać z czołgu bądź tam wyrzutni rakiet i dosłownie przebić się przez ścianę i zrównać zapewniające osłonę budynki przeciwnika z ziemią. Ten element dał serii kolejny powiew świeżości, którego gracze oczekiwali, między innymi dzięki właśnie temu elementowi Bad Company dwa zostaje zapamiętany jako jeden z najlepszych Battlefieldów ever, dający przez wiele lat masę frajdy milionom graczy na całym świecie.
Następnie na półki sklepowe trafia w miarę udany Battlefield trzy, a później dołącza do niego już znacznie lepszy Battlefield cztery, który doczekał się także całej masy dodatków i wciąż jest w sumie całkiem popularną grą na PlayStation cztery i Xbox One. To, o czym warto sobie w przypadku Battlefielda cztery powiedzieć, to jest fakt, że była to gra wciąż naprawdę dobra i grywalna, ale oprócz podrasowania systemu destrukcji znanego już wtedy z Bad Company dwa, nie doczekała się ona żadnych znaczących zmian w mechanikach, które zdążyły się już nieco zestarzeć. To, co kiedyś uchodziło po prostu za coś normalnego, dzisiaj było już przestarzałe. Gracze narzekali chociażby na system wsiadania do czołgów, który nie zawierał praktycznie żadnej animacji i do tego czołgu jak się chciało wsiąść, to można było się dosłownie teleportować stojąc obok niego, co często też prowadziło do nadużyć, bo często kierowca czołgu wysiadał z maszyny tuż przed jego zniszczeniem, by po prostu nie zginąć i nie dać przeciwnikowi punktu. Do podobnych nadużyć dochodziło też w przypadku używania tak zwanej strzykawy, czyli zestawu reanimacji sojuszników, który przez niestety niedopatrzenie twórców nie miał żadnych ograniczeń czasowych co do jego użycia i w kilka sekund taki sprawny medyk mógł przywrócić z martwych nawet pięć lub więcej osób, niczym taki potężny nekromanta, często przechylając kompletnie szale rozgrywki. Nie mówiąc już o tym, że wyglądało to cholernie nierealistycznie, a to wszystko w grze, która stawiała na realizm znacznie bardziej niż jej konkurencja w postaci chociażby popularnego już wówczas Call of Duty. Wszyscy się zgadzali, że w tym przypadku potrzebne były zmiany, ale poprawki tych mechanik ciężko już było wprowadzić w istniejącym Battlefield cztery, więc wszyscy oczekiwali, że takie właśnie nadejdą w następnej części gry. I wtedy w październiku dwa tysiące szesnastego roku premierę ma Battlefield jeden, który urzeka tłumy świetnie wprowadzoną akcją marketingową i intrygującym gameplay trailerem, do dzisiaj określanym jako wzór. Oprócz tego o sukcesie gry decyduje też fakt, że deweloperzy wprowadzają do niej kolejne nowości, między innymi w postaci tak zwanych wielkich operacji. Są to takie długie historyczne walki pozwalające nam się wcielić w żołnierzy biorących udział w prawdziwych bitwach, a te bitwy są naprawdę długie, masywne, rozgrywają się nawet na kilku mapach z rzędu, gdzie wygrana bądź klęska na jednej właśnie z tych map mogą mieć wpływ na całą operację. Oprócz tego deweloperzy po raz pierwszy wprowadzają także bardziej widowiskowy i rozbudowany system walki wręcz, który pozwala na wykorzystanie chociażby kilofa czy saperki w celu oczywiście okładania naszego przeciwnika i który okaże się elementem całkiem innowacyjnym i zostanie serią na długie lata. Te wszystkie nowości plus częściowe spełnienie próśb graczy i wprowadzenie w końcu animacji wsiadania do pojazdów tworzą z Battlefield jeden naprawdę dobrego online shootera, który powinien cieszyć się ogromną popularnością. I rzeczywiście ta gra jest całkiem popularna, ale nie jest aż tak popularna, jak życzyliby sobie tego twórcy. Dlaczego? Ano nie dlatego, że Battlefield jeden to jest po prostu zła gra, a głównie dlatego, że Battlefield jeden w przeciwieństwie do swoich poprzedników opowiada o pierwszej wojnie światowej. Wybór takiego okresu historycznego jest z pewnością krokiem odważnym i zapewnia jakiś tam powiew świeżości w tej serii, ale niestety jest to też okres, delikatnie mówiąc, mało interesujący, co zresztą stwierdzają sami gracze. Pomimo tych problemów Battlefield jeden zapisuje się wciąż jako produkcja bardzo udana i wszyscy czekają na kolejną część cyklu.
I wtedy właśnie dochodzi do największej wpadki marketingowej ostatnich lat. Rozumiecie, jaka jest sytuacja. Miliony graczy czekają na ujawnienie nowego Battlefielda, gry, której może w pełni realistyczną nazwać nie można, ale na pewno bardziej stawiającą na realizm od swoich konkurentów w postaci choćby takiego mocno zręcznościowego i stawiającego bardziej na heroizm Call of Duty. I wtedy pojawia się trailer gry, w którym główną rolę pełni właśnie kobieta. Tak, nie przesłyszeliście się? Kobieta na wojnie w pierwszym szeregu trzymająca dziarsko broń, co jest dla wielu graczy po prostu abstrakcją i co niszczy klimat milionom osób, które ten trailer oglądają. Mało tego, to nie jest taka zwykła babka, ona do tego karabinu nosi jeszcze taką jakąś mechaniczną protezę ręki, która totalnie nie pasuje do klimatu tej gry mającej przecież akcję w drugiej wojnie światowej i po prostu cały obraz tego trailera burzy. Oprócz katastrofalnie złej postaci na pierwszym planie, trailerowi obrywa się też za jego znacznie przesadzoną filmowość, przez którą ten Battlefield sprawia wrażenie takiej gry stawiającej właśnie raczej na heroizm i taką łatwą rozrywkę, niczym największy konkurent Battlefielda, czyli właśnie Call of Duty. No ludzie, skoro miliony graczy zamiast kupować to Call of Duty, to czekało na nowego Battlefielda, to logiczne jest, że oczekują jednak czegoś innego niż to Call of Duty by im zapewniło, a po trailerze, który był niestety tak skonstruowany, to wyglądało na to, że dostaną dokładnie to samo, co ich po prostu rozwścieczyło. I szybko ludzie zaczęli robić sobie z tego trailera po prostu jaja i słusznie, bo był po prostu nieprzemyślany i kompletnie zły. Prawdziwa katastrofa ma jednak dopiero nadejść. Tuż po zdeptaniu oczekiwań graczy tym właśnie koszmarnym trailerem, jeden z wysokich oficjeli Electronic Arts, mianowicie to jest pan Patrick Soderlund, robi najgorszą rzecz, jaką mógł w tym temacie zrobić. Zaczyna on bowiem wyzywać się od niewyedukowanych prostaków graczy, którzy na te elementy gry narzekają i oprócz tego mówi tym samym graczom, na których przed chwilą wrzucał, jedną rzecz, która zniszczy Battlefielda pięć w całości. Mianowicie mówi on: pogódźcie się z naszymi decyzjami, czyli przyjmijcie właśnie te niehistoryczne elementy, albo w ogóle nie kupujcie tej gry. Rozumiecie, co tutaj się w ogóle odwaliło? Wychodzi wam jakiś taki facet od deweloperów, jakiś taki randomowy koleś, depta swoimi wieśniackimi buciorami obraz waszej ukochanej gry, na którą żeście czekali całymi miesiącami, wyzywa was do tego od prostaków i na koniec jeszcze mówi, żebyście w ogóle tej gry nie kupowali, jak wam coś nie pasuje. No to jest po prostu nie do wiary. Nie trzeba być ekspertem, żeby wiedzieć, że to w ogóle nie skończy się dobrze. I jak pan Soderlund powiedział, to gracze tak zrobili. Sprzedaż tej części gry dosłownie poleciała na mordę, a łatka żenującego produktu z takimi babami w tle i jakimiś tam duperelami historycznymi została z nią niestety na bardzo długie lata. I powiem wam, że niestety bardzo, bardzo tej gry jest mi szkoda, bo Battlefield pięć pod względem samego gameplayu był produkcją naprawdę dopracowaną.
Dopracowano chociażby balans broni, dopracowano pojazdy, stworzono animacje reanimacji właśnie poległych towarzyszy, żeby ukrócić te nadużycia, o których mówiłem wcześniej. Wreszcie zaprojektowano taki świetny system budowy umocnień, który do tej gry dodał naprawdę takich dobrych rozwiązań taktycznych. Ja osobiście spędziłem w tej grze łącznie kilkaset godzin, w tą grę gra się po prostu genialnie i to wszystko zostało zrujnowane przez jednego mądrale, który postanowił nie używać swoich szarych komórek, zanim otworzył gębę do wywiadu. Dopiero niedawno, po latach niestety od tej afery, gracze zaczęli dawać Battlefieldowi pięć szansę i wielu z nich zostało z tym Battlefieldem pięć na dłużej, doceniając właśnie znakomity gameplay tej gry, ale niestety mleko się już rozlało i ta, ta część została zapamiętana jako jeden z najgorszych Battlefieldów pod względem marketingu ever. Ostatnią szansą na odkupienie tej gry była właśnie nowa część zatytułowana Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Na początku informacje odnośnie tej gry nastrajały w sumie całkiem pozytywnie. Deweloperzy rezygnują właśnie z kampanii single player, żeby w pełni skupić się na rozgrywce wieloosobowej, która ma być dobra jak nigdy dotąd i oferować starcia z aż stu dwudziestoma ośmioma graczami na jednej mapie. Później deweloperzy wypuszczają taką otwartą betę gry, żeby przetestować, jak ci gracze sobie z tą grą radzą, jakie są też ich nastroje. I ta otwarta beta spotyka się z krytyką, ale większość osób wciąż czeka na wersję sklepową, żeby ocenić, jak ta gra w ogóle wyjdzie. Ja byłem właśnie jedną z tych osób, która liczyła na naprawdę dobrą grę, widzowie, i wtedy, to było w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, skontaktowałem się z Electronic Arts Polska, żeby już na premierę właśnie przysiąść do recenzji tego tytułu. I widzowie, otrzymałem dostęp, odpaliłem tą grę i to, co zobaczyłem, po prostu całkowicie zburzyło mój obraz tej serii i w ogóle wiarę w deweloperów tej produkcji. Gra była wprost w koszmarnym stanie technicznym, były ogromne problemy ze sterowaniem, były ogromne problemy z balansem, który w przypadku akurat gier online jest bardzo ważny. Tutaj on praktycznie nie istniał. System zniszczeń budynków został w zasadzie z tej gry kompletnie wycięty, to po prostu nie działało. Te mapy były takie nudne, sterylne, gówniane po prostu. Na deserek dodam, że usunięto także będące trzonem tej serii od początku klasy piechoty, czyli tam właśnie medyka, snajpera i tak dalej. To wszystko usunięto, zastąpiono je takimi słabymi, niezbalansowanymi niby specjalistami na modły takich właśnie herosów z Call of Duty. To wszystko było po prostu do dupy. Koszmarna ilość niedoróbek, błędnych decyzji na etapie projektu i żałosnym właśnie wykonaniem. To wszystko zrujnowało Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa już na starcie, a gracze, którzy liczyli na odkupienie deweloperów właśnie po wtopie w postaci tego Battlefielda pięć, zostali praktycznie utwierdzeni w przekonaniu, że ta seria jest już martwa. Prawdą jest, że ta gra po prostu nigdy nie powinna ujrzeć w tym stanie światła dziennego, bo grało się w nią po prostu tragicznie i szczerze wam powiem, że wystawiłem jej chyba wtedy najniższą ocenę kiedykolwiek wystawiając w jakiejkolwiek grze, bo były to całe cztery punkty na dziesięć, oznaczające, że jest to po prostu okrutne krapisze.
Inni gracze nie byli akurat w tych ocenach już tacy hojni i za dosłowne zgruzowanie tej marki Battlefield wystawiali deweloperom w sumie w pełni zasłużoną jedynkę. I mnie to nie dziwi. I teraz jesteśmy właśnie w tym momencie, drodzy widzowie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli dwadzieścia jeden lat po pierwszym i znakomitym Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, dzisiaj ta marka jest już praktycznie martwa, a żeby zabić taką kurę znoszącą złote jaja, wystarczyło umieścić jednego niezbyt inteligentnego kolesia na wysokim stanowisku i do tego popełnić mnóstwo karygodnych błędów w projekcie tylko jednej gry. Przez ten czas, lekko licząc, wyszło ponad dwanaście części Battlefielda, które miały ogromny wpływ na cały rozwój gier wideo, a innowacyjne rozwiązania w nich zawarte są do dzisiaj wykorzystywane w wielu innych tytułach. I wielu graczy, w tym ja osobiście, wspomina właśnie tą serię z taką łezką wokół, pamiętając, jak wiele set godzin spędzało się przy tej grze po prostu na świetnej zabawie, bawiąc się na wirtualnych polach walki. Dziś w zasadzie jej już nie ma, a osoby poszukujące takiego rodzaju rozgrywki są zmuszone sięgać po jakieś półśrodki typu Hell Let Loose czy Enlisted, które jednak nie zapewniają takiego samego poziomu rozgrywki co stary, dobry Battlefield właśnie. Niby deweloperzy coś tam jeszcze z tym krapiszczem Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa coś tam niby robią, ale moim zdaniem tej gry nie da się już nigdy naprawić przez właśnie karygodne błędy w projekcie i w ogóle nie ma sensu się tym zajmować. Tym z Was, którzy wciąż mają jakąś wiarę, że Electronic Arts może jednak zrobić dobrego Battlefielda, pozostaje czekać, czy i w ogóle kiedy pojawi się jeszcze jakaś odsłona tej kultowej serii, która będzie w połowie choć tak dobra jak jej starsze odsłony, czego oczywiście Wam i sobie życzę. Zapraszam Was gorąco do komentowania i do zadawania pytań w komentarzach. Na każdy komentarz ja odpowiadam osobiście. Jeżeli tylko chcecie dać znać, jak wyszedł jakiś materiał, bądź też zapytać się o jakieś konkretne sprawy dotyczące jakiejś gry czy tam materiału, to proszę bardzo, nie krępujcie się, ja oczywiście na to odpowiem. Jeżeli natomiast niniejszy materiał Wam się podobał, to zapraszam również do obserwowania kanału, bo takie filmiki będą się na nim pojawiać regularnie. Pozdrawiam i trzymajcie się.